Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. Dzisiaj przychodzimy do Was z kolejnym holi vlogiem. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę i życzę Wam miłego oglądania. Dzisiaj na śniadanie zjadłam sobie kanapki z moim ulubionym humusem i do tego ogórek. Jest to naprawdę przepyszne jedzenie. Dzisiaj jest naprawdę gorąca pogoda, także postanowiłam zebrać e, trochę liści topinamburu, żeby je sobie tak wysuszyć. Położę je na trampolinę, która ma właśnie czarną plandekę, która się no szybko nagrzewa w taką pogodę. E, no i to mi się fajnie wysuszy, nie będę musiała używać suszarki do grzybów. No a Franio będzie miał mały zapas ziółek, e, także zbieram dzisiaj pierwszą partię topinamburu. E, jak przyjdą znowu jakieś upały, no to e, będę sobie dalej suszyć, bo naprawdę jest to fajna opcja. Jeśli macie dostęp do ziółek, no to można sobie je chwilkę pozbierać i mamy później jedzonko dla zwierzaków.
Skończyłam godzinę temu książkę Malibu płonie i biorę się teraz za następną. I wzięłam Gdyby był ze mną od Laury Nowlin. Jestem bardzo ciekawa tej książki. Naszykowałam sobie tutaj zestaw do adnotowania, czyli karteczki samoprzylepne i długopis. Tutaj też zakładkę od razu. No i będę czytała. Ogólnie to ja się pakuję na obóz czytelniczy. Tutaj mam już walizkę. W sumie ona jest nowa, bo mieliśmy tylko taką mniejszą i taką wielką, więc przyszła wczoraj taka właśnie, jak ja to mówię, idealna, bo nie jest ani za duża, ani za mała. Akurat na większość wyjazdów mi się będzie sprawdzała. Biorę też plecak Kankena, on jest bardzo pojemny, także pomimo tego, że zabieram tam sobie rzeczy właśnie na podróż, to kiedy wracam i coś tam kupię sobie jakieś pamiątki albo jakieś rzeczy tam, wiadomo, no to można je jeszcze przywieźć w tym plecaku, kiedy nie ma miejsca w walizce. No tutaj jakaś kosmetyczka też już stoi i będę musiała spakować tą walizkę. No i ja jadę właśnie na obóz czytelniczy, który trwa półtorej tygodnia. Bardzo się w ogóle cieszę, bo będę, będę tam mogła poznać ludzi o podobnych zainteresowaniach. Yy, nauczę się troszkę może mm, pisania książek.
Będą też właśnie zajęcia redakcyjne, e, zajęcia z wydawnictwem, także bardzo się cieszę, bo no, mogliście już zauważyć po moich filmach, że jestem książkarą i jednak te książki bardzo lubię czytać. Próbuję też nawet pisać własną, ale może tam dostanę trochę weny. E, także bardzo się cieszę. No właśnie ten filmik widzicie, kiedy już jestem na tym obozie, e, bo nagrywam coś dla Was na zapas, żeby Was nie zostawić na dwa tygodnie przypadkiem bez żadnego filmu. E, także jak widzicie ten filmik, to ja po prostu jestem na tym obozie. E, no i bardzo się cieszę. Zrobimy sobie dzisiaj test nowej mokrej karmy. Jest to karma z Lukullus. Mi się wydaje, że no na pewno kiedyś pieski jadły karmę z tej firmy, tylko w saszetkach. Kupowałam im na Zooplusie takie sześć saszetek po trzysta gramów co jakiś czas i im bardzo smakowało. Ale wtedy mi się wydawało, że ta karma jest bardzo droga, a teraz sprawdzałam na stronie, no to Lukullus, ten zestaw dwudziestu czterech puszek po czterysta gramów wychodzi dziesięć złotych taniej niż ta nasza Animonda Gran Carno, która już trochę brzydnie lady, bo jedzą już tą karmę myślę, że około dwóch lat.
I im się chyba przejadła, w sensie no Luna tam zjada sobie od razu, kiedy jej podam, no bo ona co do mokrych karm nie jest wybredna, tylko do suchych. No z Lady już jest gorzej, no bo ona sobie zostawia tą karmę czasem nawet pół godziny w misce i dopiero jak zgłodnieje naprawdę, no to pójdzie i zje to jedzenie. No i jestem ciekawa, czy to przez te upały tylko, chociaż no to się powtarza też w te chłodniejsze dni teraz, czy po prostu właśnie ta karma jest brzydła. A skoro y, one lubią to Lukullus, y, bynajmniej no tamto wtedy pamiętam, że im smakowało, no to chyba po prostu przejdziemy na tą karmę. Właśnie mam idealnie jedną puszkę, którą kiedyś tam dostaliśmy w gratisie i sprawdzimy te dwa dni, y, czy nie będzie żadnych rewolucji żołądkowej po tej karmie y, i czy po prostu im to będzie tak smakowało, y, jak mi się kojarzy. Więc wtedy sobie przejdziemy y, na spokojnie na tą karmę. Tutaj jest jakieś dawkowanie, chociaż ja się do nich nie stosuję. Po prostu Lady dostaje na obiad sto pięćdziesiąt gramów, Luna tak pięćdziesiąt, nawet niecałe. I do tego też suchą karmę jedzą i smaczki, więc to sobie tak indywidualnie trzeba rozplanować. No także sobie testujemy. No właśnie taka konsystencja mi się kojarzyła, że to jest po prostu taki pasztecik z galaretką. A mi się wydaje, że to jest właśnie mega smakowite dla psów. Luna bardzo lubi tą galaretkę z puszek. Yy, I ta chyba karma po prostu będzie nam lepiej służyła, tak mi się wydaje. No piękny pasztet to jest taki, więc no pieskom to będzie na pewno smakowało. Przełożyłam im już tą karmę. Yy, dodam im jeszcze suplementy. Obiadki już gotowe, dajemy psiakom i zobaczymy, yy, czy im będzie smakowało. Luneczka wzięła się za jedzenie. No widzę, że jej smakuje. Także fajnie, jeszcze tylko zobaczymy, co z Lady.
Siad. Dobry piesek. Od razu się wzięła za jedzenie. Także widzę, że, że zmieniamy karmę. Więc psiaki zadecydowały nawet nieświadomie. Wróciłam z, właśnie z małych zakupów spożywczych. Robiłam takie uzupełnienie lodówki, bo kilku rzeczy nam brakowało. Byłam rowerkiem oczywiście. Także tutaj mamy arbuza. Naprawdę miałam go nie brać na początku, bo sobie nie... Mamy jeszcze kawałek arbuza w lodówce, ale to w sumie już taki naprawdę mały, że starczy tylko na dzisiaj. A tutaj był taki piękny arbuzik. Po tej stronie ma tylko trochę pestek, a tak to yy, yy, wygląda smakowicie. Wzięłam jeszcze brokuła. Ma on dużo żelaza, a że jestem wegetarianką i mi go trochę brakuje, to powinnam bardzo często jeść takie brokuły, więc muszę się przestawiać na nie. Wzięłam też trochę brzoskwiń. Trafiłam akurat na promocję, ale niestety są strasznie twarde, więc będą musiały trochę poleżeć, zanim je zjem. Wzięłam jeszcze kilka bananów, bo w ogóle nie mamy żadnych owoców w domu. <laughs> Tak jakoś wyszło, także musiałam trochę pobrać. Jeszcze będzie trzeba kupić jabłka, ale to w jakimś warzywniaku. Dwie gorzkie czekolady. One są takie fajne po prostu do przekąszenia, bo są na pewno zdrowsze niż takie zwykłe mleczne. I też je, ja je używam do robienia brownie albo jakichś babeczek. Czasem robię taką posypkę albo dodaję takie malutkie kawałki do środka. No i ostatnią rzeczą jest hummus. Pokazywałam Wam w sumie w ostatnim takim haulu ten hummus tej firmy, tylko miałam paprykowy, kończy się nam, więc wzięłam taki. Nie było nawet tamtego paprykowego, ale też ten bardzo lubię. Także wzięłam. No takie zdrowe zakupki <laughs> wyszły. No, także uzupełnione zapasy. Ziółka, które wczoraj suszyłam, właśnie to ziele topinamburu już jest gotowe. Słychać jak skrzypi. I przekładam je do pojemnika, właśnie gdzie już mamy trochę tego ziela. A sieczkę przesypę sobie jeszcze do innego pojemnika, właśnie tego typowo na sieczkę.
Także zapasy topinamburu uzupełnione.
Dałam jeden listek kruszynce i jak widzicie, to sobie zajada. I zauważyłam, że ona zjada tylko ziółka, które ja sama ususzę, czyli takie naprawdę świeże, takie dwudniowe najczęściej. Więc zobaczymy, czy kiedyś jakaś firma nas zaskoczy i będzie chciała jeść od nich ziółka, bo jak na razie je tylko moje. Wybrałam się z siostrą na piknik do parku i z tego miejsca będę się już z Wami żegnała. Będę oczywiście bardzo wdzięczna za łapki w górę, komentarze, subskrypcje. No i zachęcam Was do oglądania naszych pozostałych filmów. Do zobaczenia!